Cześć, z tej strony Grzesiek i dzisiaj zrobię tutorial do układania kostki dwa na dwa blindem. Osobiście uważam, że to w tym nie kryje się żadna magia i ten tutorial nie dostarczy żadnej nowej wiedzy, ale ktoś mnie tam prosił o to, więc, więc przygotuję taki tutorial. Więc żeby ułożyć kostkę dwa na dwa blindem, można wykorzystać dwie metody. Pierwsza metoda to tak zwany one look, czyli w preinspekcji przygotowujemy sobie całego solva, zakrywamy oczy i układamy. I tak robią doświadczeni speedcuberzy dwa na dwa, znający tam C L L, na przykład E G i tak dalej. Natomiast ja tego nie znam i wobec tego muszę zapamiętać kostkę i ułożyć ją tak, jak układa, układa się rogi w Old Pochmannie. I jak się układa rogi w Old Pochmannie? Więc Old Pochmann to jest metoda na rogi, znaczy Old Pochmann na rogi bazuje na wykorzystaniu jednego algorytmu, jest to permutacja Y, ale z pominięciem tego pierwszego ruchu F, F i później cofnięcia F', czyli jak bez tego wykonamy tą permutację, to zamienimy ten narożnik i ten narożnik, czyli yy, <coughs> przepraszam, dolny prawy. I teraz yy, układanie na rogów polega na tym, żeby odpowiednim setupem każdy róg dostarczyć w to miejsce. Oczywiście możemy też wykorzystać zwykły Y i wtedy musimy dostarczyć w to miejsce, bądź J i wtedy musimy dostarczyć w to miejsce i zrobić taki setup jeszcze. I ja tak robiłem, kiedy robiłem Old Pochmann, teraz już od, od, od dawna już nie używam Old Pochmanna, więc tutaj musiałem sobie też pewne rzeczy przyswoić. Więc to jest pierwsza sprawa, czyli metoda i tutaj algorytm już podałem. Setupy są w kostce dwa na dwa dwuruchowe, chyba wszystkie, musiałbym sprawdzić, ale teraz już mi się nie chce. Natomiast są możliwe wszystkie ruchy. Musimy tylko pamiętać takie o tym, żeby nie ruszyć tego narożnika, czyli ruchu B już raczej nie polecam, ale ja czasami używałem na przykład setupu z U, U, U prim i tak dalej. Ponieważ nie ma krawędzi, więc tutaj jesteśmy, nie jesteśmy niczym ograniczeni, przeciwnie jak w kostce trzy na trzy. Schemat zapamiętywania z kolei, ja mam taki sam jak rogów w trzy na trzy, czyli każdy, każda ścianka ma swoją indywidualną literę i no i zapamiętuję w takich ciągach samych liter A, B, C, D, E, F, G, H i tak dalej. Old Pochmannem zdaje się, że udawało mi się ułożyć nawet w czasie około trzydziestosekundowym, więc tutaj wykorzystywana jest pamięć krótkoterminowa, więc nie jest to nic trudnego. Ważniejsza jest tak zwana orientacja.
Przepraszam, kręcę na zewnątrz i jeżdżą mi samochody. Mianowicie kostka dwa na dwa nie posiada żadnej takiej naturalnej orientacji. I teraz ja, przygotowując orientację kostki, zawsze starałem się y, zrobić, y, czy znaleźć takie dwie rzeczy. Jeżeli jest jakiś bloczek, na przykład tutaj jest bloczek, to starałem się go zachować i ustawić kostkę tak, w takiej orientacji, że ten bloczek jest w mojej orientacji do blinda zachowany. Natomiast jeżeli y, nie ma żadnego bloczka, a, tak jak na przykład teraz, to ja sobie zawsze wybierałem, że ten górny prawy będzie reprezentował moją orientację, więc ponieważ ja zawsze mam żółtym do góry, niebieskim do mnie, więc to jest moja orientacja. No i to w zasadzie wszystko. Później, kiedy już odnajdziemy orientację, zapamiętujemy pewien ciąg. Tu mam na przykład D, E, W, T, L, U, tak, i wykonujemy, czyli setup w to miejsce, permutacja Y, tak jest, a dalej, o, znowu Y, no i tak dalej. Tutaj w zasadzie nie ma żadnej magii. Żmudne robienie Y w kostce dwa na dwa przy moich dużych rę rękach, ręcach jest to bardzo niewygodne, więc ja nie lubię Old Pochmanna, dlatego właśnie przerzuciłem się na inną metodę, czyli na trzycykl i teraz ostatni już trzycyklem sobie pozwoliłem. No i to, to wszystko w zasadzie. Reszta jest kwestią ćwiczenia, praktyki i tak dalej. Rogi można zapamiętać bardzo szybko, wykonać też. No i tyle. Powodzenia. I wszystko z mojej strony.